Dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie, moi drodzy. Już tu do Was dołączam. Cześć, witajcie, witajcie. Słuchajcie, niezapowiedziany, nieplanowany live. Ale tak sobie siedzę, tak sobie rozmyślam, dlatego że jestem na odosobnieniu. <laughs> Takie kolejne mądre słowo, natomiast jestem na wyjeździe, jestem sama, pilnuję kotów mojej siostry i nie ma ze mną mojego męża, moich dzieci, nie ma nikogo, więc postanowiłam popracować troszeczkę nad jeszcze większym, głębszym wejrzeniem w samą siebie. Mam tak naprawdę czas do poniedziałku, więc już teraz dużo oddycham, dużo medytuję, dużo rozmyślam, wchodzę w przestrzeń serca, po to, żeby przygotować się jak najlepiej do wyzwania, które rozpoczyna się już we wtorek, czyli to jest najbliższy wtorek, czyli już lada moment. Witam Was bardzo serdecznie, widzę, że dołączacie. I o tym wyzwaniu chciałabym Wam dzisiaj opowiedzieć, ale zanim tak naprawdę opowiem o samym wyzwaniu, to opowiem też o tym, dlaczego warto pomyśleć sobie o tej obfitości, czym ta obfitość w naszym życiu jest. I tak naprawdę zaczęłam pisać maila, czyli miałam Wam wysłać maila i pewnie to zrobię, ale pewnie dopiero jutro, bo już o 20 mam spotkanie z moimi kursantkami. Natomiast no, czym ta obfitość dla nas jest? Ja przez długi, długi czas myślałam, że obfitość to pieniądze, to stan mojego konta, to wszystko, na co mogę sobie pozwolić. A dzisiaj myślę o tym zdecydowanie inaczej i o tym Wam chcę dzisiaj powiedzieć. Właśnie, cześć Melodii, witaj, bardzo, bardzo serdecznie Cię witam. Przywitajcie się, dajcie znać, kto ze mną jest. Ja sobie może wejdę jeszcze na fanpage z pozycji telefonu, może coś więcej zobaczę, może nie. Więc witajcie, witajcie, z całego serca Was witam. Witam też osoby, które są z nami na YouTubie, przywitajcie się, dajcie znać, że jesteście. I od razu taka podstawa, takie ważne pytanie, dajcie znać, jaki jest dzisiaj Wasz poziom energii od 1 do 10. 1, totalnie nie masz energii, nic Ci się nie chce, a 10 masz pełną moc, pełną energię i jesteś gotowa do zdobywania świata, przede wszystkim do podboju samej siebie, bo to jest najważniejsze, nie? Więc daj mi znać, jaka jest Twoja liczba od 1 do 10. 1 kiepsko, 10, wow, super, świetnie. I zaraz przejdziemy do tematu. Dzisiaj będzie o obfitości, 5, niewiele. 5 jest graniczne, teraz możesz się zastanowić, dlaczego masz to 5, nie? Bo może coś się procesuje, może coś tam w tobie próbuje się obudzić i dlatego gdzieś tam jakieś jeszcze niedopracowane emocje wywala, też tak może być. Natomiast warto sobie zadać to pytanie, dlaczego 5, dlaczego nie 6, dlaczego nie 7, dlaczego nie 10, dlaczego 5? Słuchajcie, To, co jest w ogóle <laughs> niesamowite, to w momencie, kiedy my osiągamy swoje dziesiątki, bo my te dziesiątki, jedynki, piątki, dwójki mamy nie tylko w naszej energii, w naszym samopoczuciu, ale też na przykład w naszych sferach życia, w naszych projektach, w naszej pracy nad sobą. My wszędzie możemy tą skalę zastosować, tak? Czyli jak ja się czuję w czymś tam, jak dzisiaj wygląda dana sfera mojego życia. Asia, no masz absolutną rację, po prostu jest mega fajnie. Trzy koty w środku szaleją, jeszcze nie wiem, jaka będzie nocka, nie? <laughs> Ale generalnie no ogród, jestem przyzwyczajona do ogrodu, bo ja mieszkam też w swoim domu z dużym ogrodem, natomiast no taka zmiana, nawet jeżeli to jest podobna przestrzeń, jest naprawdę niesamowita, a jeszcze jak ty się dusisz w bloku, to sobie wyobrażam, kiedyś mieszkałam w bloku, więc jestem w stanie sobie troszeczkę chociaż wyobrazić, chociaż pewnie nie w pełni. I teraz tak, i te nasze liczby, one przychodzą do nas tak naprawdę z każdego zakamarka naszego życia, tak? I wszędzie możemy zrobić sobie skalę, wszędzie możemy powiedzieć sobie, że coś jest takie, a coś jest takie. Więc a co jest niesamowite, jak dochodzimy do dziesiątek, to idziemy dalej, oceniamy sobie wyżej, tak? Co to jest dziesiątka na przykład w sferze życia, jakiejś sferze życia, na przykład w karierze zawodowej. Osiągnęłam wszystkie cele zawodowe, które sobie postawiłam i to wcale nie oznacza, że teraz mam stanąć w miejscu, już nic nie robić. Chcę więcej, chcę sobie postawić kolejne wyzwania, chcę sobie postawić kolejne cele w tej sferze, więc idę po więcej, tak? Albo określam to właśnie jako dwudziestkę, te moje cele na najbliższy jakiś tam czas, tak? I sobie dalej nad tym pracuję. I to jest niesamowite, że my możemy w ten sposób nieustannie aktualizować nie dosyć, że nasze wewnętrzne oprogramowanie, to też to wszystko, co się na zewnątrz nas dzieje, tak? To wszystko, co się dzieje w naszym życiu. Nie ma jednej tak jakby skali, według której oceniamy. Mało tego, moja skala nie jest twoją skalą, tak? My się posługujemy dlatego tymi liczbami, cyframi i tak dalej, dlatego, że to jest jakiś punkt odniesienia, ale to są bardzo, bardzo indywidualne sprawy, więc warto sobie o tym pamiętać, warto się nad tym zastanowić. Cześć Kasiu, cześć Iwonko, cześć Aniu, cześć Agnieszka, witajcie, witajcie. Kto jest jeszcze z nami, dołączcie, dołączcie. Zaraz porozmawiamy sobie o obfitości, o tym, czym ta obfitość jest, a czym ona nie jest. Ja myślę, że obfitość jest wszystkim, że obfitość jest wszystkim tym, czego my w swoim życiu doświadczamy, bo nawet jeżeli idziemy W jakimś sensie drogą ofiary. Nawet jeżeli jesteśmy osadzeni w tym życiu, w tym braku, w tym, czego my nie chcemy, to w pewnym momencie to osiąga jakąś tam obfitość, nie? I tu się robi niefajnie, tam osiąga jakąś obfitość i jest tego tak dużo i tak dużo. I teraz, żeby osiągnąć tą obfitość, o którą nam wszystkim chodzi, nawet jeżeli my nie mamy pełnego obrazu tego, czym ta obfitość powinna być, jaka jest jej dokładna definicja, bo znowu, jak we wszystkim, ty sama powinnaś stworzyć swoją definicję swojej obfitości. To dopóki tak naprawdę tego nie stworzysz, to troszeczkę sobie błądzisz, troszeczkę idziesz i podpatrujesz innych i widzisz, a ci mają tak, a ci podróżują, też bym tego chciała, a ci to mają taki dom, a ci mają fajne samochody, a ci mają tamto, a ci to wciąż chodzą gdzieś na jakieś imprezy i tak dalej. I tak i stajemy się w pewnym momencie takimi podglądaczami i naśladowcami. I teraz, żeby doświadczyć prawdziwego przepływu, prawdziwej obfitości, to my potrzebujemy przestać naśladować innych ludzi. My się możemy nimi inspirować, ale zawsze ostateczna decyzja powinna gdzieś tam wynikać z tego naszego serca, tak? Czyli okej, czy to, że mi się to przez chwilę podoba, że oni mają takie życie wystawne, że nie wiem, chodzą wciąż na te imprezy i tak dalej, czy to jest częścią mnie, tak? Czy to jest częścią mojego życia? Bo ja chętnie, na przykład ja osobiście chętnie od czasu do czasu wychodzę do restauracji, z przyjemnością, cześć Agnieszka, z przyjemnością robię rzeczy, nie wiem, jakieś tam szalone i tak dalej, ale najbardziej, najbardziej lubię taki klimat, jaki mam teraz tutaj, tak? I nie dlatego, że to jest moja strefa komfortu, tylko dlatego, że mam głęboko to przemyślane, że mam bardzo mocne połączenie z naturą, z ogrodem, nie wiem, chodzę wciąż na boso i tak dalej, i tak dalej. I to jest niesamowite w tym wszystkim, tak? To jest coś, co jest tym moim takim miejscem na ziemi, właśnie połączenie z naturą, właśnie ten moment, kiedy my możemy, właśnie kiedy ja mogę pobyć w ciszy, w spokoju, nawet jeżeli gdzieś tam jedzie motor, nie wiem, teraz samochód, tu pies zaszczeka, to jest normalne, tak jakby normalny dźwięk, chyba nie samochód, tylko traktor jakiś. To są normalne dźwięki. Na wsi to standard, tak? Nie ma zmiłuj, że to jest niedziela czy jakiś dzień, jak rolnik ma żniwa, to rolnik żniwuje i koniec, kropka. I tutaj nie ma się co zastanawiać. Albo ja czasami słyszę, jak ktoś mówi, idzie wzdłuż naszego płotu i nasz pies szczeka i mówi, ten pies wciąż szczeka. No jest psem, to szczeka, tak? I teraz My mamy o tyle lepiej, że jesteśmy w stanie świadomie podejmować decyzje dotyczące tego, co się może dziać, a i tak tego nie robimy. I tak tego bardzo często nie robimy, bo ja mogę świadomie podjąć decyzję, czy ja narzekam, czy ja chcę się skupić na tym, co jest dobre, fajne, przyjemne w moim życiu i czy ja chcę doświadczać tego więcej. Bo obfitość, w moim zdaniem, mojej definicji, jest tym doświadczaniem życia w tu i teraz, tak? Czyli obfitość jest, dla mnie obfitością jest to, że ja mogę tutaj dzisiaj w ciszy, w spokoju. Gdybym była w domu, ten wieczór by wyglądał całkiem inaczej. Z tego co wiem, to są gdzieś tam jacyś goście, ma być jakiś grill i tak dalej, więc ja bym od rana już pewnie gdzieś tam przy garkach i tak dalej, i tak dalej. Tak? Różne rzeczy gdzieś tam do nas przychodzą po drodze. Natomiast dzisiaj ja się zatapiam w tym, że ja mogę sobie pobyć w tej obfitości, w tej ciszy, w tym doświadczaniu momentu, doświadczaniu siebie. Jak tu przyjechałam, to jak ogarnęłam, że tak powiem, koty, do których tutaj przyjechałam, to usiadłam na tym tarasie i przez dobrą godzinę leżałam na leżaku i po prostu wpatrywałam się w słońce. Bez ciemnych okularów. To niebo dzisiaj jest takie lekko, gdzieniegdzie za chmurami, więc to słońce nie było takie ostre. I to jest, słuchajcie, jest najpiękniejsza medytacja, jaką my możemy sobie podarować. A jeszcze jeżeli świadomie zaczniemy w tym czasie oddychać, to w ogóle to już jest dla mnie po prostu pełnia pełni. <laughs> A w ogóle jesteśmy w okresie pełni, więc tym bardziej warto takie rzeczy sobie zrobić. I teraz czym ta obfitość jest, bo ja na 20 się potrzebuję stawić na Zoomie z moimi kursantkami, więc tak jakby chciałabym Was tutaj troszeczkę zainspirować do takiego innego postrzegania tej obfitości. Bo zobaczcie, słowo obfitość w ogóle jest dzisiaj bardzo modnym słowem. Dla większości ludzi kojarzy się to właśnie z ilością pieniędzy na koncie, z ilością dóbr, z wakacjami, teraz na Instagramie widzimy nieustannie zdjęcia z różnych wakacji i tak dalej, i tak dalej. I to dla wielu ludzi jest synonimem właśnie tej obfitości, to co my mamy na zewnątrz. A teraz dla mnie obfitość jest synonimem szczęścia, tego wewnętrznego szczęścia, tak? Czyli nie szczęścia w momencie, kiedy ja sobie kupuję nową parę butów, tylko szczęścia, które jest we mnie pomimo tego, co się w moim życiu wydarza, tak? Czyli pomimo trudniejszych momentów, jakichś procesów i tak dalej, to mam gdzieś tam takie przeświadczenie, że jestem szczęśliwa. I teraz to jest dla mnie obfitość, a wszystko to, czego doświadczamy na zewnątrz, to jest wynik, tak? To jest wynik tego, co my Co się dzieje w naszym wnętrzu. I teraz na pewno, bo ktoś może powiedzieć, okej, ale są ludzie, którzy nie są szczęśliwi a mają, nie wiem, samochody i tak dalej, i tak dalej. Mają inny rodzaj szczęścia, mają szczęście, mają dobrą rękę do pieniędzy, mają szczęście do interesów, do różnych tego typu rzeczy. Są tacy ludzie, ale już sam początek, jak zaczęłam mówić, mają szczęście do czegoś, ale nie są szczęśliwi wewnętrznie. Nie mają szczęścia w relacjach, w związkach. Relacje, związki również są wynikiem, tak, tego, jaką my mamy relację z samym sobą. I teraz, żeby doświadczyć tej obfitości, właśnie też w formie tych podróży, tej obfitości finansowej na naszym koncie i tak dalej, my potrzebujemy zbudować w sobie przepływ naszej energii, czyli obfitość i to nasze szczęście to nie jest coś, cześć, cześć Agnieszka, <laughs> zawsze się tak zawaham, jak widzę twoje imię. To nie jest coś, co po pierwsze jest nam dane raz na zawsze, a po drugie coś, co po prostu gdzieś tam się pojawia. To jest coś, co my budujemy w sobie świadomie, czyli ja świadomie pracuję nad przepływem mojej energii, czyli nie czekam z moim zachwytem nad życiem, aż będę na tych Karaibach gdzieś tam jeszcze i tak dalej, tylko zachwycam się tym, co mam teraz. Czyli okej, na mojej mapie, jakbyście zobaczyli moją mapę marzeń, ja mam tam wyklejone wszystkie wyspy greckie, mam Irlandię, mam Francję, coś tam jeszcze, tak? Malediwy i bla, bla, bla. Mam bardzo dużo rzeczy związanych z podróżami, bo to jest coś, co mnie pasjonuje. Ale z drugiej strony dzisiaj zachwycam się tym, że jestem na wsi, tak, że mogę po prostu w ciszy, w spokoju pobyć, tak? Jutro mam zaplanowane, że wstaję o godzinie 6 rano, zaczynam od jogi, od medytacji i tak dalej, i tak dalej, tak? A później będę, myślę, że też troszeczkę pojeżdżę, pozwiedzam w samotności, tutaj jest bardzo dużo pięknych terenów dookoła, więc myślę sobie, że sobie troszeczkę pozwiedzam, ale zachwycam się dzisiaj tym, że jestem tutaj na wsi, a nie wkurzam się na los, na wszechświat, na Boga, że inni są teraz na Malediwach, są w Grecji, są gdzieś jeszcze indziej, a ja siedzę po prostu na jakiejś wsi, tak? I w ogóle co to jest? Nie, ja dzisiaj, budując swój przepływ, budując swoją obfitość, zachwycam się tym, co mam w tym momencie, co mam w tej chwili. I to jest tak naprawdę najważniejsze, to jest ten nasz przepływ, tak? I teraz, żeby to jeszcze dobrze zrozumieć, to my potrzebujemy znaleźć w swoim życiu każdego dnia nie jedną taką chwilę, tylko ileś tam, tak? Czyli my tak naprawdę powinniśmy się zachwycać wszystkim, tak? Zachwycać wszystkim. Dziękuję, Aleksandra.
Zachwycać wszystkim, ale też tak jakby pozwolić sobie na te trudne momenty, tak? My nie jesteśmy w stanie się od nich oderwać, nie jesteśmy w stanie tak jakby przejść poza nie, tak? Czyli jeżeli na przykład, zobaczcie, jeżeli myślimy sobie, że obfitość to jest takie pełne szczęście, pełna radość, tak? Doświadczamy samych takich cudownych rzeczy, to my ich na pewno nie doświadczymy, jeżeli my nie pozwalamy sobie doświadczyć tych emocji, które są niefajne. Złość, co tam jeszcze może być, poczucie wstydu, frustracja, w ogóle o frustracji ostatnio bardzo dużo myślę, jak to u mnie wyglądało, jak ta frustracja mnie w pewnym momencie mojego życia zapętliła w taki kokon, zrobiła dookoła mnie taką skorupę, że nic do mnie nie docierało. Mam zamiar to, tak jakby jeszcze kończę mój e-book Gotowa na przebudzenie i na pewno tam będzie bardzo duży rozdział o frustracji, bo myślę sobie, że wiele osób jest właśnie w ten sam sposób zabetonowanych, tak, od własnych emocji, frustracją, która odgradza nas od tego, co jest dla nas ważne, bo patrzymy na te zdjęcia na Instagramie, patrzymy na naszych znajomych, którzy wyjeżdżają i mówimy sobie, tak, oni mają, a my nie, a ja znowu nie jadę na wakacje, a ja znowu to, a ja znowu tamto, a ja znowu mam długie, a ja znowu to. I ta frustracja bardzo mocno nas trzyma w tym użalaniu się nad sobą, tak, bardzo mocno. I teraz ja Was chcę zaprosić na wyzwanie, trzydniowe wyzwanie, wtorek, środa, czwartek, w trakcie którego będziemy właśnie budować tą naszą pełnię obfitości. Ale żeby móc zbudować pełnię obfitości, to najpierw trzeba się dowiedzieć, co nam nie działa, czyli ja zawsze o tym mówię, najpierw zrób dobrą diagnozę, zobacz, co nie działa, żebyś mogła tak jakby tutaj popracować. I będziemy w pierwszym dniu właśnie na ten temat rozmawiać. Zaraz Wam powiem dokładnie, o czym będzie, czyli pierwszy dzień to będzie o tym, jak to jest w braku. Drugi dzień będzie o równoważeniu energii seksualnej w nas, bo każdy z nas ma tą energię i to jest ta energia męska i żeńska i ona potrzebuje być w równowadze, więc będziemy się zastanawiać, jak można ją zrównoważyć, żeby połączyć się ze swoją intuicją, czyli tak naprawdę ze swoim sercem, po to, żeby wiedzieć, że jeżeli ja pragnę tych wakacji w Grecji, to to jest prawdziwe pragnienie gdzieś tam mojego serca, to jest doświadczenie, które ja którego mam doświadczyć, a nie wynika to z tego, że ja po prostu widzę, że wszyscy jeżdżą do Grecji, to ja chcę też <laughs> wiesz, Emilia, z tym czasem, nie? To już to wyrzuć z głowy.
Więc tak jakby to będziemy na ten temat po prostu rozmawiać, jak to wszystko poukładać i w trzecim dniu będziemy tak jakby mówić o decyzjach, tak, bo doświadczanie obfitości to jest każdorazowo moja decyzja. Ja się na przykład dowiedziałam, dzisiaj siostra do mnie zadzwoniła, jak już tutaj jechałam, że przyjedzie pan kominiarz i ona mi powiedziała, że on dzisiaj przywiezie sprzęt, a jutro od 9 rano będzie sobie kuł, robił jakiś komin, będzie piec wymieniał czy coś takiego, nie? I ja sobie myślę tak, no jasna cholera, no po prostu przecież ja miałam tutaj odpoczywać, miałam medytować i tak dalej, a ktoś będzie kuł, to będzie mi przeszkadzał. I słuchajcie, i to jest w tym momencie, kiedy dostałam tą informację i przyszła ta pierwsza myśl, to ja tutaj podejmuję decyzję, czy ja chcę wejść w to narzekanie, czy ja chcę się poużalać i się wkurzać przez następne 3 dni, że ja tu miałam plan na medytację i tak dalej, czy ja jednak chcę wyjść z poziomu serca i potraktować to totalnie inaczej, tak? I co się okazało? Pan dzisiaj przyjechał, pokuł 2 godziny i jutro już nie przyjedzie, bo już wszystko, co miał do zrobienia, zrobił. Picobello, tak? Gdybym weszła w to użalanie, mogę się założyć, że jutro też by tutaj był, bo my na tej podstawie później przyciągamy te wszystkie rzeczy. Więc moje drogie, jeżeli macie ochotę dołączyć do wyzwania, 3 dni, wyzwanie jest oczywiście bezpłatne, w 3 dni, to serdecznie Was zapraszam. Oczywiście wrzucam teraz link, oczywiście będziemy pracować z workbookami, będziemy pracować na live'ach, będą pewne niespodzianki, będzie naprawdę dużo, dużo dobrej energii, bo ta energia też jest nam potrzebna do tego, żeby budować tą uważność. Jak my mamy niską energię i my wchodzimy w to użalanie się nad sobą, idziemy tą drogą ofiary nieustannie, nie jesteśmy w stanie się tam zatrzymać, to nie jesteśmy w stanie też zauważyć tego momentu i podjąć świadomie decyzję, okej, ja nie narzekam, ja nie chcę teraz narzekać, ja teraz chcę być kreatorem, chcę zacząć doświadczać obfitości w tu i teraz, z tym, co mam i zobaczyć, jak to zmieni moją rzeczywistość za miesiąc, za tydzień, za 2 tygodnie albo 2 lata, tak? I wiele osób mówi, że oni w to nie wierzą, tak? Ja się tak jakby bardzo często zderzam z takim stwierdzeniem, że to jest w ogóle pic na wodę, że to nie działa, że to są tylko chwyty marketingowe, które mają przyciągnąć ludzi, żeby im coś sprzedać. A ja wam powiem tak, ja myślę tak sobie czasowo, z 10 lat temu wymyśliłam sobie, że chcę być jakimś tam trenerem, że chcę pracować z ludźmi, że chcę ich szkolić. Ja nie wiedziałam, że to będzie dokładnie wyglądało w ten sposób, bo jeszcze wtedy nikt nie wiedział, że będzie tak rozwinięty świat online. Natomiast ja sobie to wymyśliłam, tak? Wymyśliłam sobie, co ja chcę robić. Ja poczułam się, jak ja stoję na tej scenie, jak ja pracuję z tymi ludźmi i ja dzisiaj to robię, tak? I idę dalej, Doszłam do swojej dziesiątki, to jest to, co mówiłam na początku tego live'a. Doszłam do swojej dziesiątki i teraz idę do swojej dwudziestki. I możesz sobie myśleć, że to jest niemożliwe, albo możesz sobie myśleć, że ja miałam jakoś lepiej, że ktoś mi pomógł, że cokolwiek się wydarzyło. Nie, nie miałam lepiej, miałam tak samo pewnie jak ty, może ciut gorzej, tak jakby nie ma sensu się tutaj w ogóle wartościować, licytować i tak dalej. Tylko chodzi o to, żeby w końcu przestać biadolić, przestać mówić, a tej to się udało, a ten to ma na pewno znajomości, a ten to ma tak, tylko skupić się na sobie, skupić się na swoim sercu, posłuchać w końcu tego serca i zacząć doświadczać totalnie innej rzeczywistości. To nam robi niesamowitą różnicę. To zmienia system. I musisz wiedzieć jeszcze o jednej rzeczy. To może na początku wydawać ci się trudne, to może wydawać ci się paskudne, nie będziesz chciała, nie wiem, czuć tych emocji, które będą przychodziły, bo bardzo często na początku musimy poczyścić niektóre rzeczy, ale jak już to wszystko zrobisz, to musisz mieć też tą świadomość, że twoja zmiana generuje zmianę w świecie, bo twoja zmiana powoduje, że ludzie dookoła ciebie zaczynają się zmieniać. Może nie na takim samym poziomie jak ty, ale każda drobna zmiana, która zachodzi we wszechświecie, jest niesamowitym darem dla wszechświata i od wszechświata i chociażby dlatego warto. Jeżeli nie czujesz, że możesz to zrobić dla siebie, bo może jeszcze jesteś tak zaprogramowana, że jeszcze nie dla siebie, ale jeżeli czujesz, że chciałabyś to zrobić dla wszechświata, dla biednych zwierząt, my tu mamy też kotka, którego dokarmiamy, siostra znaczy się ja teraz, nie? To tak jakby zrób to najpierw dla kogoś, a będziemy w trakcie pracować nad tym, żeby to przerobić na ciebie, żeby to szło do ciebie, bo pamiętajmy o jednym, zmianę w świecie, którą chcesz zobaczyć, zacznij od siebie. I to rozwala system. Moje drogie, ja już muszę uciekać, bo już mój czas wybił, 20 godzina. Potrzebuję się połączyć teraz z moimi kursantkami. Kończymy pierwszą edycję Gotowych na Przebudzenie, więc idę do moich dziewczyn. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, zapisujcie się, kochani, do wyzwania i <laughs> super, Asia. Zapisujcie się i do zobaczenia już we wtorek. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie. Mua.